Proszę wejść! Wam, do zobaczenia, kochani. Proszę wejść!
Wchodzę, wchodzę! Tylko jak ja mam wejść, jak ta klamka jakaś taka zgiepszczona. Zawołaj pan jakiegoś magika, niech to naprawi, nie?
Ja właśnie chciałem...
A no chcieć to mało, trzeba się za to wziąć. Będziesz się darł, proszę wejść, proszę wejść i co? Biedny frajer będzie stał pod drzwiami, a pan się kiedyś nie wydostanie.
A pani jest...
No właśnie, co? Kim? O, ładny, nie? Ten obrazek, a jaki erotyczny.
Nie wiem, nie zwracam na niego uwagi od dziesięciu lat. Ale chyba erotyczny.
Chyba? Jak cycki na wierzchu i w ogóle. A pan myśli, że jak on to malował, to chciał ludzi jakoś tak podrajcować? Znaczy dostarczyć im tego bodźca seksualnego? Ja założę się, że tak, no przecież nie maluje się takich rzeczy tylko po to, żeby ludzie podziwiali linię czy kolor, nie? Taka ichniejsza pornografia, wtedy się na takie rzeczy ślinili. A pan myśli, że to erotyczne?
Myślę, że to jest bardzo piękny sztych.
A nie o to pytałam. Dużo tu takich?
Nie rozumiem.
Znaczy dużo ma pan takich studentów jak ja.
No nie.
Aż, aż, mnie, aż mnie normalnie zatkało, jak mnie przyjęli. Jakby to był normalny uniwersytet, to pewnie by mnie odwalili, ale ten otwarty to jest zupełnie inna para kaloszy, nie? A może oni są tutaj na minusiku i biorą jak leci?
Nie wiem, wie pani, no wiemy o tym uniwersytecie tyle co pani. Pierwszy raz dla nich pracuję.
Jeszcze na praktykanta trafiłam, no.
Rita to najnowsza zdobycz Teatru Komedia w sensie repertuarowym.
<laughs> Zdobycz repertuarowa, tak. Zdobycz repertuarowa taka, że dostaliśmy prawo do y, zrobienia edukacji Rity. E, Willy Raser napisał świetną sztukę. E, sztukę o, o starzejącym się profesorze i, i bardzo młodej dziewczynie, która ma bardzo wielką chęć uczenia się.
Dwugodzinny duet na scenie to ogromne wyzwanie, ogromne ryzyko i wymagające sporej odwagi.
Jest to ryzyko i, <laughs> i, i tak, długo się zastanawialiśmy nad tym, na, na, nad tą sztuką. E, był dosyć długi etap siedzenia przy stoliku, takiego aktorskiego siedzenia przy stoliku, e, takiego szukania, szukania dialogu, szukania porozumienia, e, sposobu mówienia. E, to wszystko, ta sztuka ma tylko wtedy, tylko wtedy sens, kiedy pokazuje prawdę. To jest coś takiego, że nasz zawód polega na tym, że musimy kłamać, ale prawdziwie. To jest coś taka przewrotność dziwna. I tak staramy się to też zrobić. Tutaj nie jesteśmy w stanie, czy nie mamy takiej możliwości, żeby przemycić coś, nie starając się być prawdziwym.
Czy zgodzi się pan z terminem, który sobie tutaj szybko wymyśliłem, że byłaby to taka komedia edukacyjna, no bo bardzo modelowy jest łuk postaci, począwszy od fryzjerki, kończąc na zupełnie rozgarniętej na samym końcu Ricie. Dzięki profesorowi.
Jest to, <laughs> jest to absolutnie, absolutnie sztuka edukacyjna. I, i, i trzeba powiedzieć, to nawet, nawet powiedziałbym, że nie dzięki profesorowi, tylko dzięki tej chęci uczenia się przez tą dziewczynę. To jest niesamowite, bo ona, bohaterka w naszej sztuce ma dwadzieścia sześć lat i podejmuje bardzo trudne zadanie. Jeszcze chce studiować.
Czy my nie możemy przerabiać czegoś innego? Nie wiem, czegoś, co by mi się naprawdę podobało?
To wiesz, to byłby cud, gdyby pytania egzaminacyjne dotyczyły twoich ulubionych książek. Egzaminatorzy, Boże, świeć nad nimi piszą. Oni nawet nie wiedzą, co to jest Rita Mia Brown i, i, i to całe twoje Rabbi for Jungle.
Jak się pani znajduje w tej roli?
Powiem szczerze, że ten tekst był takim tekstem, który już wiele lat temu, jeszcze będąc w pierwszej czy w drugiej klasie ogólniaka, zobaczyłam na wykonaniu pana Mędrzaka i pani Bogdańskiej Małgosi. I pamiętam, że myślałam sobie wtedy, jak to fajnie musi być być aktorem i aktorką i jak ja bym strasznie chciała zagrać właśnie coś takiego. Postać Rity szalenie mi się podobała, bo była tak barwna i nasycona tak wieloma różnymi emocjami, że od samego początku jakoś się zapałałam taką sympatią i, i naprawdę, naprawdę bardzo chciałam zawsze zrobić ten spektakl, dlatego tym bardziej cieszę się, że właśnie udało mi się namówić pana dyrektora Wojtka Dąbrowskiego do zrobienia tego tekstu. I, i myślę, że, że udało nam się stworzyć taki duet postaci, które, które jakoś naprawdę, między którymi jest fajna chemia i, i które coś sobie wzajemnie dają i, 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 i że te wszystkie nasze emocje, które rozstrzygamy sobie będąc na scenie, jakoś fajnie przekładają się w tamtą stronę i, i publiczność też bierze z tego spektaklu coś dla siebie.